Cześć, ja jestem Pola Persson i witam Cię w kolejnym odcinku z serii Od zera do milionera, czyli Pola Milionerka. W ostatnim odcinku, jak zdążyliście zauważyć, zostaliśmy zaproszeni na Festiwal Smaków. Tak więc w tym momencie się na niego wybierzemy i może uda nam się odgarnąć parę nowych przepisów. Zapraszam. No i dotarliśmy na miejsce. Dziewczyna już biegnie tutaj zebrać sobie roślinki. Skoro tak, to tak. I co? Tutaj mamy jakieś ciekawe potrawy do skosztowania, tak? Konkursowe kary. Weź udział w wyzwaniu. Dobrze, weźmiemy sobie udział w wyzwaniu. Och, to wygląda naprawdę powalająco. Ale ona strasznie to długo je. Matkoż ty moja. No zjedz to, kobieto, wreszcie. Ile można? Jest. Wygląda na to, że Pola nie przywykła. Ło! Ło, jaka fajna koszulka. Ojecie. Ale super. Wygląda na to, że Pola nie przywykła do jedzenia pikantnych potraw, takich jak porcja curry z wyzwania curry na Festiwalu Smaków. Musi pamiętać, że trening czyni mistrza, a wkrótce będzie pochłaniać najostrzejsze dania, jak przystało na prawdziwą fankę ognistych smaków. No tak, faktycznie, Pola nie przywykła do ognistych smaków, ponieważ no, to był pierwszy jej raz. Ale okej, możemy już ogniste curry jeść. Wiecie co, tak, tutaj mamy... A czy ona może sobie zrobić trening tutaj? Ćwiczyć? Nie. Aha, i nie mogę pójść. Nie mogę nigdzie pójść, bo festiwal trwa i muszę skosztować 5 potraw. Tu gdzieś zawsze stały. Jest ten stół! Jest! Dobra. Kosztuj jedzenie. Tylko ty, błagam cię, skosztuj to raz, dwa. Nie zastanawiaj się godzinę. Raz, dwa, trzy, cztery.
I 5. I co to było? To było dango kiepskiej jakości, nigiri o normalnej jakości, palpri normalnej jakości, lumpia, nie wiem jak to naprawdę czytać, i curry. 3, 4, no kończ kosztowanie tego, kochana. Dziewojo. No, zacięła się czy jak? Skosztuj curry. No, brawo. Jest, udało nam się. Ale dalej z festiwalu sobie pójść nie mogę, bo biorę udział w wyzwaniu. Ej, a właśnie, tu chyba gdzieś były koszulki festiwalowe tak w ogóle. Tu jest jedzenie, jedzenie. Aha, to jest tylko jedzenie. Nie, są koszulki, dobra. Podejdź tutaj szybciutko.
Narshkal Smir. Zoshinosh.
Co tu mogę? Kup obiekty, kup t-shirty.
Wadida Afindola.
Festiwalowy t-shirt smaków.
Afrosh. Yebosa Wadida.
Kup t-shirt.
Ligenzo.
Dziękujemy za zakup. Załóż t-shirt festiwalowy. O, jest, dobra. A, jaki śmieszny. I to taki dostałaś. Ej, w sumie ten jest chyba nawet lepszy niż ten z jajkiem. Festiwal nam się skończył i w zasadzie to byłoby na tyle. Nie dostaliśmy niczego. Jest godzina prawie 4 nad ranem. Dobra, dziewczyna, idź do domu sobie. Mieliśmy szybko wrócić do domu, a ona... No co ona robi? Ale tak mi się ona baguje. No idź do domu. Babo wstrętna, do domu. Nie chcesz w ten sposób, jedziemy w ten sposób. A w samotności jedziesz. Nie będę na ciebie czekać, aż ty się ruszysz. My już jesteśmy po festiwalu, nasza Pola właśnie odsypia. Dostaliśmy tantiemy w wysokości 245 simoleonów, z czego 101 to było za nasz pierwszy filmik. Weź resztki z lodówki. Nie wyglądają na popsute. Jakoś wspaniała ono. No i bardzo dobrze. Udało ci się.
Wreszcie jakieś zadowolenie na jej twarzy widzę. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Czy po sobie sama umyjesz, czy muszę cię przypilnować? Nie, no oczywiście muszę cię przypilnować, no bo dlaczego by i nie? I na dzień dzisiejszy plan jest taki, że Pola idzie pisać książkę, albo nie, zanim jeszcze napiszesz, to weź ten prysznic. I jak już się wykąpiesz, to napisz książkę gatunku, może jakąś poezję. Jest godzina 15. Zobaczę, jak nasz poemiki nie będą. Jak nasze strach na wróble. Nasz strach na wróble śpi? Ogród niewypielony? Co się dzieje? Dlaczego tak? Kurczę, nie podoba mi się ten strach na wróble. On jest naprawdę ultra, ultra leniwy albo nie wyrabia się z zbyt dużym ogrodem. No cóż, dobra, to Pola sobie tutaj niech pisze książkę. I powiedzcie mi, aha, skrzynkę mam tutaj, więc ja tę skrzynkę i kosz muszę przestawić. I mam nadzieję, że żaden złośliwiec nie będzie przychodził i mi kopał w ten kosz, bo jak tak, to ja ten kosz będę musiała wstawić sobie do ogródka z roślinami. W ogóle naszej Poli trzeba było zaplanować stroje, bo kupiliśmy koszulki festiwalowe, a ona chodzi w starym t-shircie. Ja nie wiem, czy my przypadkiem Bibi Rex koszulki też nie kupowaliśmy na festiwalu, więc też by było miło wstawić. Okej, mamy napisaną książkę. Chodź, wydasz tę książeczkę. I czekają na ciebie. O Jezku, idź stąd. Nie chcę mieć gości na razie teraz. Idź do domu. A, sprzedaj wydawcy. O! Poemiki sprzedamy wydawcy, bo być może będą wyższe tantiemy nam leciały. Super. I chodź do stanowiska. Co my tu mamy? Wyślij aktualizację, odpowiedz na komentarze. Tak, bo ty musisz. O, i zmieniła strój na ten z festiwalu smaków, koszulkę, ale fajnie. Już nie ma tej obleśnej koszulki, gdzie wystawał jej brzuch. Dobra, odpowiedziała i zdobyła 125 followersów. Wow! Czy ty coś możesz? Nie nagrywaj filmik. Dobra, czyli na razie nic nie możemy. Nie możemy nic tutaj zrobić. Więc zaczniemy pisać kolejną książkę i za chwilę nam się kończy dzień.
Boyo.
Więc co, ona niech sobie zacznie pisać jakieś krótkie opowiadanie, może zdąży.
Odwrotny balet oraz inne opowiadania. W porządku. No nie, z tego co widzę, zbyt wolno leci jej to pisanie, więc nie wyrobimy się przed północą. W takim bądź razie cóż, ja z wami się żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Ci się spodobał, to pamiętaj, łapka w górę, komentarz, subik, dzwoneczek, co tam uznasz za stosowne. A ja się z Tobą teraz żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa!